Znowu połowa osób łapki nie zostawiła. Jeśli lubisz jeść gówno, to nie zostawiaj. A jak nie lubisz jeść gówna, to zostaw. Okej. Ja już tu jestem po wstępnych rozmowach odnośnie nowego nabytku dla Sergiusza, mianowicie BMW M2 CS. Więc no. Ja zmieniam samochód. Ja zmieniam samochód, a tą M2, która już będzie luks zrobiona, dostanie Sandra. Czym się różni? M2 od... No to już ci mówię, czym się różni. Więc ogólnie tak, jeśli chodzi o sam samochód, no to widzisz, że na masce są ten. Na masce są, no, jest inna maska, jest tutaj wlot powietrza. Ma dokładki. Ma dokładki, z tyłu też ma dokładki. Ma dach cały z karbonu. Delikatnie inne siedzenia. I jeszcze nie ma tego gówna. No i są inne felgi, możesz inne hamulce ceramiczne zamontować. A co z piątką? No piątka idzie do tak zwanego takefuna, czyli piątka idzie do Żyda. To nie karbon, to karbon, karbon, byku. Więc no. Czemu nie M4? Bo nie podoba mi się M4. Podoba mi się M3, ale nie ta nowa. Podoba mi się M3 i podoba mi się ta nowa M5 CS, ale mnie nie stać. Więc no. Jaki kolor nowa? I teraz tak. Najprawdopodobniej zobaczymy, jaki będzie, jaka ta dwójka CS będzie. Zobaczymy. A plusem tego samochodu, tego CS-a jest to, że to jest turbolimitowany samochód. Ile ma QCM2 CS? Mniej waży, ma 40 koni więcej w serii, ma 450. Wydaje mi się, że to jest ten sam silnik, że to ogólnie tam jest wszystko to samo co w Competition, tylko delikatnie inna mapa jest. Bo jak my samą mapą 535 koni zrobiliśmy w M2 Competition, to w sumie, no w sumie przez to, że mniej waży, to może mieć jakąś mniejszą moc, ale pewnie głównie mapa, nie? Kupujesz czy w leasing? A pytasz, a wiesz, pytasz, a wiesz. Dobra, oglądamy.
Łódka, plaża, ty, idziemy w stronę słońca. Idziemy w stronę słońca. Od zmierzchu aż po świt. Ja jestem na wakacjach, a ty jesteś gorąca. Ty jesteś gorąca, gorąca, a ja